Budynku na własność.
Chwilkę, już patrzę, chwilkę, bo tutaj mam.
Jasne. No, przepraszam, ja bym chciał motocykl wykupić.
Dobry. Mhm.
Z parkingu policyjnego.
Dobrze. Dobrze.
Bo losi się, jakiś gang motocyklowy się chyba kręcił wokół mojego sklepu.
Nie, patrzymy tylko.
Patrzycie tylko. To co się tak kręcicie ciągle?
Tak, tak, tak.
Ty, zostaw tą
Technicznie.
Co?
półkę, kretynie.
No co?
O.
Wezmę dwa razy więcej siana.
Za co? Twoi koledzy przyjechali zdemolować lokal.
Jak się nie płaci.
No.
Zbieraj koleżków i wyjazd.
Dalej panowie wstawać.
Dobra. <laughs> Kończymy z wami.
Za tydzień.
Te trucho to nie wiem. Masz jakąś ciężarówkę, jakiś pick-up, cokolwiek, żeby go wziąć. Mi tak, bo ja tak widziałem, nie?
No.
Że tu, gdzie oni tu byli? Tu chyba gdzieś, nie?
No, zajebaliśmy im dragi.
No mówię no.
Co zrobiliście?
No.
Ukradliśmy im to, mamy to ukryte nadal.
No.
Ile tego macie dalej?
25.
Zrobiliście z pozostałymi 20.
O, znowu ci motocykliki. O kurwa.
Ja... Co?
Weź tu kurwa przyjedź. O.
Cholera jasna. Co jest?
No co to jest, kurwa?
Co zrobiliście z tym sklepem?
Odłóż tą broń.
Gdzie jest John?
Odłóż tą broń.
Gdzie jest Johnny? Pytam się.
Obecnie smaży się na hamburgerka, a co?
Idioci. Cholera jasna.
Szukaj.
Johnny! Pieprzeni debile. Cholera, gdzie oni są? Debile! Johnny!
Kurwa.
Chodźcie, debile, to się fajcie całe, wychodźcie stąd!
Kurwa.
Kretyni. Debile. Żyjecie? Cholera jasna. Żyjesz, John?
Żyję.
Te szmaty tu robią. Co zrobiliście z tym sklepem, co?
Nie wiem.
To co się należało.
Chowaj tą giwerę.
Nie, to się to!
Zamknij ryj, Johnny! Co jest, cholera?
Co kurwa?
Czekaj, odłóż to. Jonasz, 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 spokojnie, spokojnie.
Jeszcze któryś będziesz czekał? Uspokój swoich pies.
Uspokój swoich ludzi. Uspokój swoich ludzi, okej?
Panowie, wycofajcie się. Już, pod motory.
Co to kurwa być?
Odwołaj swoich ludzi. Czego chcesz?
Powiedziałem pod motory.
O.
Jonasz, schowaj na razie dubeltówkę. Cholera jasna, daj mi zadzwonić po pomoc.
Zaraz. Jeszcze będziesz coś szczekał, śmieciu.
Nie.
Dobra, czego chcesz?
Mam dla ciebie ofertę.
Jaką?
Wsiadaj.
Pojadę za tobą moim motocyklem. Wywzywamy pomoc już, od razu ci mówię. Dzwoń po pogotowie, Jonasz. I dzwoń po straż pożarną.
Dobra. Kurwa.
Cholera jasna. A więc hej, witajcie, jestem Zirox, witam was w kolejnym odcinku GTA 5 Życie Przestępcy.
Jedź na obserwatorium.
Widzowie, no powiem wam tak, ładnie się zaczyna początek odcinka, widzowie, ale no co ja poradzę, no musimy załatwić teraz te rzeczy. Ciekawi mnie, co chce teraz od nas ten Angels cały. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę wraz z swoim dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I co, widzowie, jedziemy na obserwatorium, bo sprawy się same nie wyjaśnią, a musimy się dowiedzieć, o co chodzi tym Angelsom, że atakują cały czas naszych ludzi. Dobra, moi drodzy, powoli dojeżdżamy na obserwatorium, zobaczymy, gdzie są te fiołki. O, są wszyscy na miejscu. Nie celuj do mnie, baranie.
Tam jest, tam jest.
Idę.
Chowajcie broń.
A więc po co mnie tutaj ściągasz?
Chcesz spłacić dług swoich kolegów?
Zależy w jaki sposób.
Co jakiś czas będę ci dostarczał towar i w taki sposób spłacisz ich dług.
Jaki towar?
Różny.
To znaczy?
Zioło, koka, mefedron.
Za jak długi czas mam ci to dowozić?
Zioło, tak.
No, jeszcze im zostało 70 tysięcy, więc tak przez miesiąc.
Ja lubię zioło, lubię zioło, i lubię zioło.
Odsuńcie się od mojego motocykla.
Odsuńcie się, bo was do piachu wyślę.
Przepraszam, przepraszam.
Zostawię do siebie numer.
Powiedzmy, że mogę... Okej, daj mi się z tym przespać i się odezwę.
Dobra.
Ja jadę do domu.
Dawaj ten numer. Widzowie, no nieciekawie się zaczyna.
769 326 169.
Ty jesteś prezydentem?
Mhm. Nie widzisz naszywki?
Nie, nie widziałem. Dobra, puszczam ci Strzałkę.
Odsuń się od tego motoru.
Poszła kropka.
Wstałem. Czekam na wiadomość.
Jasne.
Przemyśl to.
Mhm. Dobra, widzę, no powiem wam, ciekawie się zaczyna. Odpadliśmy Angelsom, bo nie są to lości, kochani. I musimy spłacać dług za tego grubasa z tym idiotą. W tym momencie, moi drodzy, jedziemy do tych dwóch ćwoków, porozmawiać z nimi o tym, co oni odpieprzają, bo, moi drodzy, ja nie mam zamiaru spłacać długów gości, którzy są amatorami i nie wiedzą, co robią. Nate jest, moi drodzy, z tym bardzo zdenerwowany. Ja mu się, moi drodzy, nie dziwię w żadnym stopniu. Ciekaw jestem, czy tam w ogóle przyjechała ta policja i oby nawet nie ta policja, wystarczy sama straż pożarna, ale przy takim pożarze to wątpię, że tylko straż przyjedzie, widzowie. Jestem w szoku w ogóle, że pusto jest na ulicach obecnie. Idziemy jakimś skrótem. Naprawdę. Dajcie znać, widzowie, czy mamy podjąć decyzję, jaką mamy podjąć decyzję, bo szczerze mówiąc, ja sam nie wiem, czy powinniśmy z nimi współpracować, czy dla nich rozwozić ten towar. Ewentualnie jak możemy załagodzić tą sytuację z Angelsami, bo na razie nie jest ciekawie. A my co no? Dobra, widzowie, dojeżdżamy powoli na miejsce i zobaczymy. Ale widzę, że już się nie fajczy. Ciekawe, ile z tego zostało już.
Ty tutaj spisuj, a my idziemy rozejrzeć. Elo.
Idź ty. Dzień dobry.
Jestem.
Witam.
Proszę państwu do mnie, państwo do mnie. Tutaj szefie, szefy.
Kadeci!
Kurde, widzowie, LSPD w Sandy?
Ej, ty, co ty robisz?
Kadeci!
Tutaj, że mój numer odznaki 192, oficer.
Ty też.
Tutaj tak, co to się
Patrzcie, widzowie, LSPD przyjechało
Dobra.
wydarzyło?
tutaj. Cały ugaszony. Ciekawy, widzowie, naprawdę. Czymś pomóc?
Wie pan, co się tutaj stało?
Wie pan co? Wydaje mi się, że doszło do samozapłonu.
Mhm, mogę prosić jakiś dowód tożsamości?
Najbardziej, prawo jazdy, proszę.
Dziękuję.
Kurde, widzowie, ciekawe.
Ciorny, dzwoń po pogotowie, dzwoń po pogotowie, Ciorny.
Na górze zrób. Dobra.
Co się stało? Widzowie, chodzi, grubas.
Daję.
Jasne, dziękuję. Dobra.
Halo!
Ale ej, tak.
Siema, Zbychu.
A panu co się stało?
Właśnie widzę. Proszę pana, Ciorny, nie rób zdjęć, Ciorny, nie rób zdjęć, tylko wezwij
No, co się kurwa stało, no?
Słownictwo!
karetkę.
Czekaj, wzywam.
Kurwa, to jest słownictwo.
Czekaj, bo Zbychu odebrał.
Ja się tak zapytam, panowie, wy jesteście jednostką specjalną?
Słucham.
Tak, i to bardzo.
Tak, jest specjalny, mam kartę.
No chyba kurwa upośledzoną specjalną, nie?
Te papiery.
Co się panu stało, że pan tak kuleje?
No, postrzelili mnie w kolanko.
Chodź, Jonasz, na chwilę. Kurde, pogadałem z Jonaszem, co to się działo, jak podjechaliśmy tam z tymi losami. Jest sprawa.
No.
Tylko to tak na bardziej na boku, żeby tamci nie widzieli. Znaczy nie widzieli, żeby nie słyszeli tej rozmowy. Słuchaj, kwestia jest teraz taka. Gadałem z tymi Angelsami i oni chcą, żebym za was spłacił dług.
No.
70 tysięcy im lecicie.
Kurwa, no myślałem, że więcej, tak szczerze.
No, też byłem w szoku, ale to i tak jest duża suma, wiesz o tym. I chcą, żebym...
No to myślę, że...
Czekaj, czekaj, czekaj. A co tam u Grażynki właśnie?
Ale i...
Co tam u Grażynki?
Mogę jeszcze pana chwilę prosić?
Mnie? Jasne. Poczekaj tu. Kurde, widzę, ciekawe o co chodzi. A w czym mogę pomóc?
Chcę panu zadać parę pytań.
No jasne.
Czy to są pana znajomi?
Powiedzmy.
Czy wie pan coś o ich pięciu z Angelsami?
Nie do końca.
Mhm, to chyba wszystko. Dziękuję bardzo.
Jasne. Dobra, widzę, dziwne. Przesłuchanie takie krótkie. Ty, grubego zawijają, bo ten debil się na policjanta rzucił.
<laughs> Ja pierdolę.
Ten skret. Była tu straż?
Nie no.
Bo widzę, że ugaszony.
No była, kurwa. Chodź ty zobacz do środka, zobacz jak to wygląda, nie?
Nawet nie chcę wchodzić, cały osmolony.
No.
Ja w międzyczasie to stary weź się przejeść na farmę Onili, to też.
Trzeba będzie nowe.
Informuję państwa tylko, że państwa kolega zostaje przewieziony na nasz posterunek policji w celu wyjaśnienia wyjaśnień. Jeśli wszystko się będzie zgadzało, to go wypuścimy.
Już nie pierwszy raz, już nie pierwszy raz. I nie ostatni.
Bo jeszcze Od pana zeznania szybko spiszę.
Dobra, ja będę pod motocyklem czekał na ciebie, Jonasz.
Ale nie, ja odmawiam składania zeznań.
No dobra, ma pan do tego takie prawo.
No.
Zabieramy go na komendę.
Co za gość, widzowie, tu się odpieprza taki syf.
No.
Chodź, wsiadaj do mnie, bo ty chyba nie jesteś. Jesteś autem czy czym?
No nie, wysadziłeś moje auto, wiesz?
No, zapomniałem, sorry, wsiadaj.
Nie, nie mogę.
Za tłusty jesteś?
Wiesz to? Poczekaj, ja tu zaraz przyjdę, poczekaj.
No, <laughs> no to ładnie widzę, on jest zbyt tłusty, żeby wsiąść na motocykl, ale pogadamy z nim w jakimś ustronnym miejscu, gdzie nam policja nie przeszkodzi, bo trzeba go i tak mimo wszystko poinformować o tym, o czym gadaliśmy z Angelsami w tej chwili, bo kurde, no to jest tak ważna rzecz obecnie dla nas. No sklep, jak sami widzicie, no jest cały zniszczony, osmolony. Moi drodzy, jeszcze nie widzieliście farmy Onili, jak wygląda, tam jest porażka totalna. Zgasimy silnik póki co, żeby nie marnować paliwa, ale czekam, o, jedzie czymś. Co ty masz?
To jedyne, co zostało z tego sklepu.
To jest pod tej planteki, co tam była?
No.
Dobra, dawaj za mną. To za gość, widzowie. Ciekawie się zapowiada ten sezon na pewno. Swoją drogą przydałoby się w przyszłości, gdzie on jest w ogóle? Dowiedzieć, moi drodzy, kto nas wsadził za więzienia. Czy to było faktycznie z naszej winy, czy zostało to w jakiś sposób ukartowane, czy zostaliśmy wrobieni. Wydaje mi się, z tego co wiem, co sam Nate wie bardziej, to zostaliśmy wrobieni. Tylko pytanie teraz przez kogo, widzowie? Nie mam pojęcia, on sam też nie wie, ale póki co to i tak musimy zaklimatyzować się w nowym w sumie życiu i w nowym otoczeniu, bo 6 lat to i tak jest kawałek, duży kawał czasu w sumie, który minął bardzo szybko. Zajedziemy tutaj, widzowie, pod tą chatkę zrujnowaną, tu możemy pogadać w spokoju. Jest najbardziej spokojnie z tych wszystkich okolic tego Sandy. Tamten już za nami jest. Tu se staniemy. No, żyjesz? No, to tak.
No.
Kwestia jest taka, że gadałem z tymi Angelsami. Jechaliśmy tam na obserwatorium i dowiedziałem się od nich tak, że wisicie im 70 tysięcy dolarów za ten towar i albo ja to spłacę za was, albo się podwoi sumka i będzie 140 tysięcy.
To słuchaj, mam lepszy pomysł.
Kwestia taka, chcą, żebym dla nich latał z tym towarem.
No ale to jest bezsens. Przecież my mamy ten towar jeszcze, kurwa. Co im zabraliśmy.
2 kilo, chłopie, czy tam ile wygadaliście?
7.
No, z 50.
No a 7 człowieku, wiesz ile to będzie?
Nie wiem.
Byłem dobry z matematyki. Ci powiem, nie?
Byłeś. No właśnie, czas przeszły, byłeś.
No ale co? Że mamy tym około 35 koła.
No dobra, to i tak wiesz. Czekaj, jakiś chłopiec na telefonie, odzyskiwanie hasła. Weź spierdaj. Co jest? Ty, hakują mnie, kurwa, hakerzy jebani.
To wywal telefon, człowieku. Ja telefonu w ogóle nie używam i nie mam problemu.
Ta, a do mnie dzwoniłeś ostatnio. Czekaj.
No.
E-mail został wysłany na twoją skrzynkę odbiorczą, kod i wprowadź. Co ty komu gadasz, człowieku? Ja nie mówiąc, nie znam się na tych nowych telefonach, pierdolę. No, wracając do rozmowy.
Człowieku, ja mam stacjonarny. To słuchaj, nie? Jak tacy są cwani, to teraz się odbijmy, kurwa, na nich i spalmy tą budę.
Stary, ty wiesz, że tak naprawdę, gdy my im to spalimy, to przyjedzie inny oddział Angelsów. To nie jest tak, jak ty myślisz.
No,
Nie wiem, czy oni nawet nie mają kosy, czy mają kosy z lostami, czy nie mają. Bo lości są za nami. Tam dosłownie za nami.
A co?
Nie wiedziałeś?
Ale jak gości za nami?
No, tam mają swoją swoje zadupy, te kampery takie, to tam mają swoje te...
Aha, no.
No.
No, no, no.
No to o to mi chodzi, że za nami jest siedziba, powiedzmy, ich klub.
No ta.
Więc jesteśmy pod stary ścianą, nie wiesz, czy coś się nie zdarzy.
No to chyba trzeba się ten...
Trzeba to przemyśleć, na spokojnie, nie śpieszmy się z decyzją.
No.
Ja też mam chwilę odpoczynku, więc na spokojnie, bo oni mi powiedzieli, że mam im dać znać, jak się namyślę.
No ale kurwa, 70 koła, człowieku. Bym się nie pojebał za to.
To jest kupa siana. Dobre pytanie.
To jest w ogóle chyba z tą cenę to wymyślili.
No, też tak sądzę.
Kurwa, nie, ja już nie wiem, no po sklepie mamy, więc kasy w ogóle.
Nie macie tego ubezpieczonego? Nie dostaniecie jakiegoś odszkodowania, czegokolwiek w zamian za to wszystko.
A to nie wiem, no Johnny był tym właścicielem.
To musisz z nim pogadać, jak go wyklepią z tego więzienia.
Ale słuchaj, no mam plan taki na biznes właśnie z tym polem. Może w ogóle nie trzeba będzie na nic sprzedawać towaru, jak to wyjdzie. I zasadzimy własny towar.
Myślisz?
No człowieku, na paletę mam całe pole.
No to pomyślimy coś w tej kwestii.
Tylko że to trzeba będzie odnowić w ogóle tam nikt tego nie korzysta, bo ja to sił nie mam, to wiesz.
Jasne. Ogarniemy to.
No.
Jadę do siebie, stary, idę odpocząć, przespać się, bo od wczoraj na nogach jestem.
No dobra, dobra.
Mam nadzieję, że dogadamy się jeszcze i będziemy teraz tak jak wcześniej, teraz rozmawiać cały czas.
No, no dobra, no siemano.
Do zobaczenia. Jonasz. Dobra widzowie, no co ja wam powiem. Jest ciężko z tymi Angelsami, mamy lekki problem, ale on jest do rozwiązania. Myślę, że moi drodzy, za plecami Jonasza i Johnny'ego spłacimy ich ten dług. Wymyślimy potem jakąś wymówkę, że nie wiem, dogadaliśmy się z nimi jakoś inaczej lub coś w tym stylu, bo nie chce mi się z nimi użerać, a to jest najłatwiejszy sposób, widzowie, na to, jak to zakończyć cały ten problem z nimi w sumie. Ale co, moi drodzy, my, tak jak mówił Nate, idzie się przespać. To widzowie, ten debil się rozbił, a my idziemy odpocząć w sumie to Nate, bo padnięty. Czego chcesz? Co? Czego chcesz się pytam? No, to nieźle widzę. Dobra, Nate idzie się po prostu, moi drodzy, przespać, bo dużo, dużo się dzieje ostatnio. Dobra, widzowie, jest kolejny dzień, Nate'cik się wyspał, a my jedziemy tak jak wcześniej, już mieliśmy jechać, ale nie dojechaliśmy finalnie, na Grapeseed. Tylko że kurde, wracamy z naszej tej dziupli, bo tam Nate przyrządzał, przygotowywał pewne rzeczy. Zobaczcie, widzowie, co przed nami jedzie. Ballasi? Farmonili? Zobaczcie, jak to w ogóle jest sfajczone. Ale dobra, pojedziemy za nimi, widzowie, powoli. Zmiana lekko kierunku, ale zobaczmy, bo jeszcze mam jednego SMS-a. Dajcie 24 godziny, jeśli nie dostanę informacji, moi ludzie odwiedzą tę melinę znowu. Zegar tak, pamiętaj, żadnego kombinowania ani żadnej policji, moi ludzie cię obserwują. No ładnie, widzowie, prezydent Angelsów do nas się odezwał, ale to już tam jest na razie nasz, powiedzmy, poboczny problem. Teraz idziemy zobaczyć, bo Onile, moi drodzy, o kurde, ale zarzuciło. Onile, widzowie, wyjeżdżają jakimś konwojem, jakąś ciężarówką. Znaczy ciężarówką, to jest bardziej dostawcze. Pytanie, gdzie oni jadą i po co? Może przerzucają, widzowie, broń. Okej, oni się tam zatrzymują. Dobra, widzowie, my zrobimy pewien myk. Wjedziemy tutaj, zrobimy fotę, wchodzą do jakiegoś budynku. Zobaczcie. Kurde, dziwna sprawa, moi drodzy. Wyciągamy aparat w takim razie. Zobaczcie, widzowie. Kurde, wchodzą do tego pomieszczenia.
Zrobimy zdjęcie tego miejsca. Jeszcze tak z takiego kadru. Czekamy, widzowie, w takim razie na razie. Będzie trzeba na pewno się skontaktować z Jonaszem i z Johnem w tej sprawie. Kurde, ale też nie ciekawa sytuacja, bo pada. Widzowie, zobaczcie, wychodzą. Zrobimy im parę zdjęć. Widzowie, zobaczcie. Wychodzą z jakimiś broniami. Kartony niosą. Zrobimy jeszcze taką fotkę im. Spójrzcie. Dobra, widzowie, mamy wystarczająco dużo zdjęć. Wsiadamy na motocykl i jedziemy dalej. Dobra, widzowie, jedziemy. Nie będziemy wzbudzać podejrzeń. Kurde, ciekawe, moi drodzy, o co może chodzić. Co oni tam mają? Ale na pewno coś, co może być dla nich ważne, skoro taką obstawą tam pojechali. Dobra, nie wnikam, moi drodzy. Ciekawa sytuacja, widzowie, ale widzę, że też się lekko rozpogodziło, więc chociaż tyle. Kurde, ciekawe, co oni tam mają, moi drodzy. Zaraz wyślemy zdjęcie do Jonasza, tylko zjedziemy na jakieś pobocze i zagramy i zajedziemy do tych wieśniaków z Grapeseed, moi drodzy. Tam, gdzie mówił nam wczoraj Jonasz. Tutaj zjedziemy i wyślemy wszystko do Jonasza, kochani. Kurde, ciekawa sprawa. Dajcie znać, co może być w tym miejscu, bo też jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Napiszemy: stary, mam info ważne. Wyślemy mu, moi drodzy, zdjęcia. <laughs> No to fajnie mu wysłaliśmy. Dobra, wysyłamy mu zdjęcia, widzowie, te konwojem, widzowie, tak mu napiszemy, że Onile tam jechali, że jechali tam Onile jakimś konwojem. Trzeba będzie to sprawdzić kiedyś. Dobra, widzowie, ciekawa sprawa naprawdę. No ale dobra, co zrobimy, jak nic nie zrobimy. Jedziemy na te zadupie, na którym mieli się znajdować ci wieśniacy. Zobaczymy, jak to wygląda. To powinno być gdzieś tutaj. Tu chyba po lewo od tego znaku. Dobra, widzowie, także wjeżdżamy, nie będziemy zwlekać, bo będzie zagrać głupa, jakby nas zatrzymali.
Stać!
Czymś problem?
Tak.
Co to ma kurwa być?
Co, o co ci chodzi, gościu?
Wysiadaj.
Już, chłopie.
Ja go zaprowadzę. Za mną.
Jezu.
Idziesz.
Co jest, widzowie? Ciekawe. Panowie, no spokojnie, przecież ja nie szukam kłopotów, przyjechałem tylko tutaj, bo mam pewne informacje.
Ta, każdy tak mówi.
Zamknij się.
Mhm, będzie ciekawe. Pewno się uda, moi drodzy, to ustalić coś.
Kaczuszko, no to masz szefa.
Ja do szefa. Witam pana.
Witaj. Co nam potrzeba, chłopcze?
Ej, gościu, co ty robisz?
Nie, no pójdź go, pójdź go.
Bez przesady, chłopie, przyszedłem w pokojowych warunkach. Jeszcze raz mnie popchniesz.
Dobra, chodź za chwilę, chodź tutaj na bok.
Co za gość, widzowie.
To odejście. Dobra, to słucham cię.
Słyszałem, że macie fajne co nieco tutaj do zakupienia.
Zależy, o co pytasz.
No jak pan myśli?
No nie wiem, to ty przyjeżdżasz do nas i się pytasz o coś.
Wiesz, doszły mi słuchy, że u ciebie można fajną, niezarejestrowaną broń zakupić.
Coś takiego jak ja trzymam w ręce, czy coś innego?
Nie, bardziej dziewiątkę na przykład.
Dziewiąta? A jaką dziewiąteczkę? Jakąś cięższą, jakąś lekką, jakąś bardziej zaawansowaną?
Dość celną.
Celną, tak?
Mhm.
Wiesz co, mam na stażu jedną taką fajną. Mamy ich chyba trzy sztuki tylko niestety, ale pukawka wersja druga, co ty na to?
Nie, nie, nie. Myślę nad czymś innym. $800.
<laughs> Chłopie, co ty... Czekaj, czekaj, czekaj. Ty mi mówisz, że ty masz 800 dolarów i przychodzisz do mnie, żeby kupić broń?
No, w czym problem?
No w tym, że broń jest o wiele dużo warta.
No i co w związku z tym?
Więc
Za 800 kupię też będzie pewnie przecież, nie?
za 800 to tylko możesz sobie to wziąć do ręki i sobie tym dupę podetrzeć, kurwa.
No już tak nie skarż do mnie, chłopie.
A nie umie coś kupić.
Weź się uspokój, człowieku.
Jesteś na moim terenie, a nie u siebie.
<laughs> Dobra, dobra.
No co się śmiejesz, co?
Nic, no dobra, dawaj to Jakiś dobry pistolecik, dziewiątkę, beretę jakąś.
Chłopie, jak tu wszystko powyżej tysiaka kosztuje, jak ty nawet kurwa.
Tak, no.
Ja się dziwię, że ty w ogóle w dolary masz jakikolwiek.
Jesteś obłąkany człowiek.
No bąkany. No, kto to mówi?
Dobra, w takim razie znajdę drogę, do widzenia.
No, możesz wypierdolić.
To za gość, widzowie. Bez obstawy, bez niczego. Nie no, nie ma problemu. Celuję chyba do nas, no. Oho, idą. Trzeba się tu rozejrzeć, widzowie, gdzie oni mogą magazynować ten towar cały. No coś przypłynęło. Spójrzcie, widzowie. Już nie celuj w dupę sobie ten karabin włóż.
<laughs>
Panowie, czy ja wyglądam na zagrożenie? Ja tylko przyszedłem kupić broń.
Zamknij się.
Spoko. Zobaczmy, widzowie, czy się rozejrzeć. No co wy tu macie ciekawego?
Chuj cię to, ale pytać się możesz.
Chłopacy, chłopacy, wiecie, za ile on chciał broń kupić? Za 800 dolarów, chłopie. <laughs> Nie no, no.
Naprawdę? <laughs> Nie.
Jaki człowiek.
Jak tak można w ogóle?
Poradzę sobie pięściami, spokojnie.
<laughs>
No sobie poradzisz, <laughs> na pewno.
Chciałbyś.
Chce się ktoś zmierzyć?
Ja mogę.
Ja chcę.
Który?
No ja, a kto?
To odłóż broń i chodź. Dobra, widzę, wykorzystamy okazję, żeby sprać gościa. Gotowy? To gwarantuję ci, że zęby stracisz.
Dobrze.
Na strzał zaczynacie.
Okej.
Dawaj go!
Pokaż mu. Lecisz z nim.
Szefie, szefie.
Dawaj tą ciotę.
Lecisz z tą kurwą.
Nawal mu.
Lecisz z tym
Dawaj, nie tylko ja
Jakiś
Chinolem.
będę pierwszy atakował, śmieciu.
słabiak. Jakiś słabak to był.
O, i do widzenia.
Co?
Żegnam, panowie.
Teraz ja chcę wracać.
Ty młody się uspokój. A wy koleżkę byście się uspokoili, który mi grzebie przy motocyklu, bo nie ręczę za siebie.
Co ty robisz?
Spokój się tam.
Kurwa jeba.
Co za gość.
Ej, nie, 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 nie.
A, z kastetu? To jest chłopie.
O Jezus, no.
Szybko, szybko. Wal go, wal go.
Drugi raz dostaniesz po pysku.
E! E! E!
Dobra, ej, uspokój się.
Stop, dosyć, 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 gruby.
Grubas jebany, śmieciu ulany.
Kurwa, mam katolica.
Zostaw go, kurwa.
Uspokój się!
No ty jesteś ulany gnoju.
Dobra, spokój już, jadę stąd.
Czwórkę dostaniesz. Za chwilę.
Dalej.
Pieprzeni wariaci.
Nie,
Wypierdala, kurwo. On stąd.
Jesteście nienormalni. Co jest? Cholera, widzowie, co za wariaci. Wracamy do domu, to są pierdoleni ludzie w moi drodzy. Chore ludzie, naprawdę, nie wiem. Ale wiem, gdzie mogą składować, moi drodzy, towar, więc pogadam o tym z chłopakami.